Panowie, na koniec dzisiaj zagramy drużyną B, pomieszamy trochę. Część będzie grała odrobinę więcej, część będzie grała odrobinę mniej. Gotowi? Wojty na sześć, Cieśli, Poti, Strzelcu na lewo, Stachu na prawo, Koza do przodu. Na razie tak wychodzimy, reszta zostaje ze mną. Panowie, będziemy rotować.
Na biało?
Momencik, idziemy na biało. Jeszcze nie uciekamy. Cieśli. Idziemy normalnym presem, czyli naszym pierwszym presem. Co to znaczy?
Dajemy zagrać do boku i z boku łapiemy.
Ok, i z boku łapiemy. Dobra. Rotować będziemy w trakcie gry i każdy zawodnik wejdzie z jakąś informacją, gdzie będziemy przekazywać, jak chcemy, jak chcemy grać zaraz. Dobra? Ten pres, który był tam, chcę, żeby wyszedł na to boisko teraz. Ta agresywność, ta, to zaangażowanie, to podejście nie mają prawa oddychać. Ok? Czyli doskakujemy do gardeł po piłkę i jedziemy z powrotem. Pomyślcie o tym, żebyśmy zachowali balans i, i jakby jeden wyżej, drugi niżej. Dobra? Żebyśmy byli gotowi do ataku i do przejścia. Ok? Dawać na nich.
Mamy też często rozmowy z chłopakami właśnie na temat może nie treningu mentalnego, ale o, o mentalnych zachowaniach. Ja po prostu z pozycji swojej jakby grającego zawodnika przez tyle lat yy, miałem jakieś tam swoje wzloty i upadki. Yy, też miałem momenty, kiedy już myślałem, że to nie ma sensu, ale, ale swoim jakimś tam uporem do końca próbowałem wycisnąć, ile mogłem z siebie i, i okazało się, że to jednak dało mi jakieś, jakieś no fajne rzeczy, bo, bo, bo piłka dała mi bardzo dużo, mogłem zobaczyć fajne stadiony, pograć z fajnymi zawodnikami i dlatego staram się tym zawodnikom podpowiadać, że są w takim wieku, ja w takim wieku naprawdę w pewnym momencie nie, nie miałem możliwości nawet trenowania w szkole mistrzostwa sportowego, że nie miałem takich warunków, które, które mają stworzone oni teraz i dlatego staram się im cały czas mówić, że muszą to szanować, ale przychodząc na trening też muszą wiedzieć, że, yy, no, że muszą dać tyle, ile na tą chwilę mogą, ale żeby wiedzieli, że to nie jest jakiś ich szczyt, tylko wycisnęli ile się da, a, a to, co im to da w perspektywie czasu, no to już, to już od nich zależy i jak to się wszystko potoczy. Ważne, żeby gdzieś ta, ten sport też im dał Nie każdemu uda się być na tym topie, ale sport, wiadomo, uczy wielu innych rzeczy, yy, takich właśnie jak pokora, jak, jak, jak yy, rywalizacja, zdrowa rywalizacja. Dlatego też, żeby później gdzieś tam poszli w świat jako, jako dobrzy ludzie i myślę, że to jest też ważne na przyszłość. Patrząc tutaj naszego klubu i staram się właśnie tak mentalnie do tego podchodzić. Wiele razy też spotykam się z, z naszym trenerem mentalnym, Konradem Czapeczką i, i też wiele takich wskazówek dostaję, także, także warto też próbować to wykorzystywać, ale to już mówię, to już patrzymy na to, jak oni później reagują w perspektywie jakiegoś czasu na to, co im się mówi, bo, bo jednak z tym słuchaniem czasami jest gorzej, ale trzeba, trzeba próbować słuchać i zobaczyć, co to w perspektywie czasu da.
Darek Jarecki jako trener Akademii Stali Rzeszów to chyba naturalny taki proces, gdzie widzimy zawodnika, który ma duże doświadczenie ekstraklasowe. Wykazywał się on fajnymi cechami wolicjonalnymi, to chyba każdy z kibiców jakby widział. Darek od samego początku jakby zaznaczał, że on chce być trenerem i jakby te uprawnienia już w trakcie swojej kariery robił. No i myślę, że on jest w stanie naszym zawodnikom dać takie doświadczenie, którego, no, które ciężko zdobyć, bo jakby to jak ile, w ilu szatniach byłeś, z iloma trenerami pracowałeś, z jakimi zawodnikami grałeś, no to naprawdę daje Ci duży handicap do tego, żeby przekazać mm, ciekawe swoje doświadczenie. Pewne rzeczy przeżyłeś, których, które nie każdy jest w stanie przeżyć. Jedną z kluczowych rzeczy, jaką chcemy tutaj robić w Akademii i to, dlaczego tak naprawdę Akademia funkcjonuje, jest wprowadzanie zawodników w proces treningowy, czy w mecze, sparingi pierwszego zespołu i danie na odpowiedniej jakości sztabowi w pierwszym zespole tych zawodników, po to, żeby oni się spokojnie adaptowali. Każdy ma swoją prędkość adaptacji do piłki seniorskiej, więc trzeba to zacząć robić odpowiednio wcześnie, ale nie zbyt szybko, żeby ci chłopcy na bardzo mm, szybkiej grze, na intensywnej pracy w pierwszym zespole, na dużo większych obciążeniach niż one są naturalnie w akademii, mm, po prostu oni stykali się z takim środowiskiem. I im wcześniej, ale niezbyt szybko zaczniemy to robić, no to tym ten proces będzie skuteczniejszy. No i stąd też jakby współpraca z klubami partnerskimi, które dają nam możliwość wsadzania tych chłopaków do trzeciej, do czwartej ligi, bo to przyspiesza i uskutecznia proces wejścia do piłki seniorskiej.
One, One, one art, one shot, now the future is yours.
Zawodnicy na trening pierwszej drużyny najczęściej trafiają po, po naszych obserwacjach. Staramy się, staramy się obserwować mecze, głównie mecze tych, tych najstarszych drużyn od U piętnaście, siedemnaście, dziewiętnaście i przez rezerwy i sami decydujemy. No i powiem tak, na, na tą chwilę jeszcze z tymi zawodnikami, którzy już dłużej są w akademii, to jeszcze nie ma problemu, bo wszystkich ja ich dobrze znam i, i pamiętam jeszcze z, z boisk, kiedy, kiedy byłem cały czas w akademii, a od tego też, też są asystenci, czy, czy Karol Zniszczoł, czy, czy Mateusz Stolarski mają dobry przegląd tych zawodników. Natomiast jeśli chodzi o nowych zawodników, którzy gdzieś niedawno dołączyli do akademii, to głównie polegamy na, na, też na opiniach trenerów ich prowadzących. I, i tutaj jest, jest też ta, uważam, współpraca zawiązana e, bardzo dobrze, ale, ale mamy też tam pewne rezerwy, które na pewno będziemy wykorzystywać do tego, żeby jak najwięcej o tych chłopakach e, się dowiadywać. Także to jest też, e, to jest też budujące.
Freeze up, straight dropping the chills. I'm talking taking over pieces and shares up on race sky high. Check the movement is here, yeah, yeah. It's one art, one shot. Now the future is yours. Go, yeah. It's one art, one shot. Now the future is yours. Go.
Takimi ćwiczeniami, takimi ćwiczeniami chcemy też budować e, świadomość i umiejętności tych młodych chłopaków, którzy, którzy wchodzą do treningu z pierwszą drużyną, żeby poznawali przede wszystkim model gry. Oni mają tutaj możliwość zapoznania się z tego, jak budujemy akcje ofensywne, jak mamy reagować po stracie piłki, jak organizujemy grę w obronie i, i, i takie treningi właśnie pozwalają im te umiejętności poznać, a, a, a z każdym treningiem będą wchodzili w coraz większe szczegóły i na tym, na tym to musi polegać, nie, nie ma innej drogi.
Yeah.
Yeah. What? Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Loaded.
Yeah. What? Yeah. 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 What? Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. What? Yeah. Yeah. Yeah.
Nic się nie dzieje. Nikt się nie bawi. Wszyscy się nudzą, a Rzeszów gra. Jaki tu spokój. Nic się nie dzieje. Nikt się nie bawi. Wszyscy się nudzą.